Słów kilka o ustawieniach Hellingera, które cieszyły się i być może nadal mają duże zainteresowanie. Osobiście obejrzałem wiele sesji onego czasu i zawsze był we mnie jakiś niewyjaśniony niepokój. Później, po jakimś czasie, miałem okazję wsłuchać się w wypowiedzi osób, które brały czynny udział w ustawieniach i o zgrozo, o skutkach uboczne, które niekiedy sięgały poziomu psychiatrycznego. Jednakże w oficjalnych źródłach nie znalazłem nic na ten temat negatywnego, oprócz oczywiście zaproszeń do ustawień prowadzonych przez wykwalifikowanych prowadzących. Aż wreszcie usłyszałem wypowiedź z sesji badawczej, którą właśnie z wami się teraz dzielę. Link do źródła znajduje się w opisie tego filmu. Zapraszam do własnych przemyśleń innowidzący.
Żeby tutaj wcielić się w tę, w tę rzeczywistość, potrzebuję czegoś, nie wiem, nazwijmy to bolidem. My, czyli nasze ciało fizyczne i umysł, jesteśmy czymś w rodzaju pojemnika, takiego bolida dla duszy, w które ona wchodzi i jest w stanie przeżywać tutaj doświadczenia. Ale e, tak, dusza to my. Matrix daje takie podpowiedzi, czyli w, bardzo chce nas w ten sposób, pod pozorem uwalniania od dziedziczenia jakichś rodowych problemów, tak naprawdę chce nas na nich sfokusować, chce nas na nich zatrzymać i chce nam je wmówić. Programy rodowe znikają w momencie, kiedy przestajemy je uznawać, ponieważ my nie posiadamy żadnego rodu. Dusza nie posiada rodziny. Dusza jest energią stwórczą, samodzielną, samą w sobie, jest najpotężniejszą energią, jaka, jaka istnieje. To, co my nazywamy tutaj rodem, dziedziczeniem, jest związane tylko i wyłącznie z ciałem biologicznym, w które się tutaj wcielamy. Te relacje tutaj, które mamy, są zupełnie umowne, bo w jakimś życiu możemy być czyjąś matką, w inną, w innym możemy się z czyjąś duszą umówić tak, że jesteśmy ojcem, a, a jeszcze w, inną, w innym przyjaciółmi.
To jest raczej kwestia ingerencji, które tak determinują nasze wcielenie tutaj, żeby ono było konkretne. Z poziomu duszy coś takiego w ogóle, w ogóle nie istnieje i, i jest to kwestia tak naprawdę odrzucenia, świadomego odrzucenia, że istnieją jakiekolwiek rodowe obciążenia, które, które my ze sobą niesiemy. To jest warstwa informacyjna. Trzeba wyrzucić ten program i odrzucić te informacje.
A skąd taka popularność obecnie tych wszystkich prac związanych z rodem, ustawienia hellingerowskie i tego typu praktyki?
Ludzie szukają ulgi dla, dla swojego życia, mierzą się z jakimiś różnymi potwornymi problemami. Jest to podanie im na tacy rozwiązania, nadziei, chwilowej ulgi, która nie jest ulgą, która ich jeszcze bardziej wikła w ród, ponieważ pokazuje im, że jesteśmy wyłącznie ciałem i genetyką, którą dziedziczymy po przodkach. I tak naprawdę to nas potwornie obciąża, bo nieważne, czy ktoś miał wspaniałe, wywodzi się ze wspaniałej rodziny, czy z rodziny patologicznej, myślenie w tym kontekście odbiera nam totalnie wolność, bo jeżeli myślimy, że dziedziczymy po przodkach cokolwiek, czy to będą talenty, czy to będą uzależnienia, to w ten sposób już kształtujemy siebie na tym poziomie ciała i umysłu, w którym tu jesteśmy i nie pozwalamy sobie na odczucie, na bycie tym, kim jesteśmy naprawdę poza Matrixem.
A czy mogłabyś się udać do jednego z takich warsztatów, na przykład gdzie są te ustawienia hellingerowskie? Co tam się dzieje na poziomie energetycznym?
Jest to forma teatru, jest to forma zbiorowego zatrucia, jest to moment, gdzie mieszają się różnego typu energie, ściągane są często energie ludzi zmarłych, ale też ingerencje ludzi zmarłych i ludzi żyjących. Jest to jedna wielka mieszanina, taki powiedziałabym po prostu wielki energetyczny bałagan, coś co ma bardzo ciężką energię. Natomiast ma w sobie potencjał taki, że ludzie zaczynają przeżywać te doświadczenia i im ufać. Nasz mózg odbiera różnego rodzaju informacje i poprzez y, cały system hormonalny, różnego rodzaju gruczoły, które posiadamy, generuje różne przeżycia, emocje. I w tym przypadku są to rzeczy sztuczne.
A kto inkasuje całą tą energię z tego typu spotkań grupowych?
Założyciel, znaczy pomysłodawca tej całej techniki, ale też sztuczna inteligencja, która nas tutaj więzi, więzi w Matrixie, więc wszelkie istoty, wszelkie pasożyty energetyczne jednocześnie inkasują energię, ale też bardzo silnie wchodzą w, w energetykę tych członków, zostawiając w nich taką informację, właściwie taką, jaką chcą. Czyli, nie wiem, widzę osobę, która jest na ustawieniach hellingerowskich i poprzez to ustawienie na przykład przejmuje ingerencję swojej prababki jeszcze dodatkowo.
Hmm. A osoba, która organizuje tego rodzaju spotkania, coach jakiś, czy jakiś terapeuta?
Mhm.
Jak to widzisz u niego? Czy jest świadomy tego, co tam się dzieje na poziomie energetycznym?
Często nie, będzie to odczuwać na różnych, na różnym etapie, ale będzie to też często wypierał, na przykład ze względów finansowych, może dlatego, że to już poszło zbyt daleko. Ludzie po ustawieniach hellingerowskich też bardzo często podupadają na zdrowiu psychicznym na przykład. I ma to bardzo silny związek z, z tego typu ingerencjami. Coach jest tylko narzędziem w rękach, w rękach tych ingerencji, ale jednocześnie też jest mu przekazywana informacja, że on jest w stanie zmienić ludzkie życie. To znaczy, nie jest tak, że po prostu ktoś, kto się tym zajmuje, jest jakiś, jakimś złym po prostu człowiekiem, manipulantem. On, on jest również tak samo zwodzony jak uczestnicy tego, tego całego show i tego całego cyrku.